Dla zamku i odwiedzających jego ruiny poszukiwaczy skarbów niebagatelne znaczenie. Zgodnie z tym przekazem założycielem twierdzy był książę Redarów Rybin z rodu Bilugów, który uciekając po krwawej wojnie przed złaknionymi zemsty wrogami dotarł w okolice dzisiejszej Rybnicy. Rybin, jak mówi legenda, był człowiekiem więcej niż majętnym. Przywiózł bowiem ze sobą złoty posąg Swarożyca i mnóstwo złota oraz klejnotów z pogańskiej świątyni. Skarb książę ukrył w podziemiach zamkowych, gdzie też pochować się kazał, pragnąc swego majątku także po śmierci pilnować. Jak niebezpieczna to była straż, mogli się przekonać wszyscy, którzy po skarb wyciągali chciwe ręce. Żadnemu z nich z zamkowych kazamatów z życiem ujść się nie udało. Ostatnim, który jakieś 200 lat temu ośmielił się kopać w ruinach, był pewien pocztylion z Rybnicy. Wydobył on z gruzów złotą czaszkę misternej roboty, lecz kiedy z ziemi czyścił drogocenne znalezisko, z oczodołu złotego czerepu wypełzła duża biała żmija i ukąsiła nieszczęśnika, który zdążył jeszcze do wsi zejść i o znalezionym skarbie opowiedzieć, ale zaraz potem w strasznych męczarniach skonał. Skuszeni opowieścią pocztyliona wieśniacy czym prędzej pobiegli na zamek, ale oprócz łopaty i kilku kropel krwi niczego w ruinach nie znaleźli. Współcześni poszukiwacze skarbów raczej rzadko zaglądają w zamkowe mury, przekonani, że oprócz zmurszałych kamieni, zbutwiałego drewna i rdzewiejących kawałków metalu niczego cennego znaleźć tutaj nie można. Rybnicę od Starej Kamienicy dzieli jedynie kilka kilometrów, które pokonać możemy pociągiem kursującym dość rzadko pomiędzy Jelenią Górą a pobliskim Gryfowem Śląskim. Można także skorzystać z komunikacji autobusowej lub po prostu pójść na piechotę, co w tym przypadku wydaje się najwłaściwsze. Stara Kamienica stanowi zabytek sama w sobie. Jest bowiem jedną z najstarszych polskich wsi. Jej początki sięgają XII wieku, a powstanie i rozkwit miejscowości są ściśle powiązane z jej położeniem przy szlaku handlowym. Badania archeologiczne potwierdziły istnienie osadnictwa na tym terenie jeszcze przed X wiekiem.
W środku wsi, po zachodniej stronie drogi do Nowej Kamienicy, znajdują się ruiny rycerskiego zamku, którego początki sięgają najprawdopodobniej XIII wieku. Z dokumentu z roku 1242 wynika, że istniejący w tym miejscu gródek został podarowany przez księcia Bolka II Rogatkę rycerzowi Zibotoszofowi. Budowla była prawdopodobnie prostą warownią z dziedzińcem wewnętrznym i głęboką fosą. Ruiny posiadają kamienną wieżę, budynek gospodarczy z XVII wieku oraz barokową bramę z herbami. Od chwili nabycia Starej Kamienicy w drugiej połowie XIV wieku przez Goczeszofa zamek stał się warowną siedzibą rodową Schaffgotschów. W roku 1562 zamek został przebudowany przez Hansa Ulricha Schaffgotscha w stylu renesansowym, a ponowna przebudowa przeprowadzona po pożarze, który spustoszył zamek 20 sierpnia 1616 roku, podwyższyła warownię o jedno piętro. W dzieje zamku wpisane są krwawe historie. W roku 1615 Bernard von Schaffgotsch, pan na zamku w Radomierzu i kuzyn Hansa Ulricha, został tutaj zasztyletowany przez swojego sługę, który w ten sposób chciał pomścić poniesioną zniewagę. Morderca został zgodnie z surowym prawem tamtych czasów przykładnie i publicznie ukarany, a jego poćwiartowane ciało zawisło na szubienicy w Starej Kamienicy. W czasie wojny trzydziestoletniej właściciela zamku, Hansa Ulricha Schaffgotscha, oskarżono o knowania przeciwko cesarzowi i zdradę, za co został w roku 1635 stracony przez ścięcie. Dobra Hansa Ulricha, w tym także Stara Kamienica, przeszły na własność cesarza Ferdynanda II, który w roku 1641 sprzedał majątek węgierskiemu hrabiemu Nikolasowi Palfiemu, późniejszemu wielkiemu kanclerzowi. Po śmierci Palfiego zamek często zmieniał właścicieli. W roku 1679 kupuje go morawski hrabia Johann Joachim von Zirotin, który obiekt przebudowuje zgodnie z ówczesną modą. Następnym właścicielem obiektu zostaje znany nam już bogaty jeleniogórski kupiec Georg Friedrich Smith, posiadający rozległe majątki w Rybnicy, Barcinku i Maciejowcu. To z jego polecenia w połowie XVIII wieku postawiono przy wjeździe do zamku istniejącą do dziś bramę Herkulesa. Zamek spłonął ponownie w roku 1758 i nie został już nigdy odbudowany.
Z krwawymi dziejami zamku związane są równie krwawe i niesamowite legendy. Jedna z nich opowiada, jak to młody Schaffgotsch postanowił się ożenić z piękną córką bogatego jeleniogórskiego kupca. Matka chłopca, trzymająca żelazną ręką zamek i włości w Starej Kamienicy, nawet słyszeć nie chciała o takim mezaliansie, ale widząc determinację syna, postanowiła zaradzić planowanemu małżeństwu skrycie, lecz radykalnie. Zleciła jednej z jeleniogórskich zielarek otruć dziewczynę. Plan został zrealizowany i kupcówna w strasznych męczarniach umarła w ramionach narzeczonego, który jednak powziąwszy podejrzenia co do przyczyny śmierci swojej wybranki, przeprowadził krótkie, lecz zdecydowane i owocne śledztwo, wykrywając morderczynię. Od przerażonej perspektywą tortur trucicielki dowiedział się, jaką rolę w morderstwie odegrała jego matka. Młodzian, powodowany pragnieniem zemsty, nie wahał się ani chwili. Obydwu kobietom własnoręcznie podał taką samą truciznę jak ta, która zabiła jego narzeczoną, a następnie kazał je pochować w podziemiach zamku. Od tej pory o północy zaczęły się pojawiać na murach i w komnatach warowni duchy dwóch kobiet. Przez wiele lat zjawy pokazywały się mieszkańcom zamku i jeszcze długo po ostatnim pożarze w XVIII wieku widywano je w ruinach budowli. Kres cierpieniom morderczyń położyły dopiero działania miejscowego proboszcza, który czuwając przez kilkanaście nocy w zamkowych ruinach, wysłuchał spowiedzi upiorów i z czynów popełnionych je rozgrzeszył. Upiorami, które obecnie straszą w ruinach zamków w Rybnicy i Starej Kamienicy, jest gęstwa porastających wiekowe mury zarośli oraz pokrzywy skutecznie broniące dostępu do umierających powoli zabytków.
Daes to najdłużej działający antykwariat we Wrocławiu i jedyne takie miejsce na placu Kościuszki. Swoją działalność rozpoczął w latach 50. ubiegłego stulecia i od tamtej pory nieprzerwanie mieszkańcy miasta i nie tylko mogą doświadczać magii, którą wysyłają z siebie przedmioty antyczne. Naszym przewodnikiem po świecie pięknych przedmiotów i aukcji jest Jerzy Tomaszewski, historyk sztuki i antykwariusz. A czym dokładnie zajmuje się taka osoba?
My też jesteśmy handlarzami i też sprzedajemy towar z drugiej, trzeciej, 33. i 133. ręki, ponieważ to są przedmioty, które kiedyś do kogoś należały, ale ma to zupełnie inny wymiar, inny charakter. Jeżeli teraz do tego naszego antykwarycznego życia dodamy życie aukcyjne, czyli dodamy ten rozdział, którego do tej pory jeszcze we Wrocławiu nie było, to można powiedzieć o rozwoju. Bo ten rozwój, zachęcenie wrocławian i nie tylko do poważniejszego podejścia do kupowania antyków, no, leży w naszym interesie, ale nie tylko w interesie, ale również w pewnej misji, którą wydaje mi się każdy poważny antykwariat spełnia, czyli jest kontynuatorem tego wszystkiego, co łączy się ze sztuką, z kulturą, z dziedzictwem, z przekazywaniem wartości nie tylko materialnych, ale również tych estetycznych, ideowych i tego wszystkiego, co się w zwyczajnych, ale też nadzwyczajnych przedmiotach kryje.
30 września wszystkich miłośników antyków i nie tylko czeka wielkie wydarzenie, ponieważ w tym dniu odbędzie się aukcja charytatywna obiektów kolekcjonerskich ze spuścizny po Barbarze Piaseckiej-Johnson.
Barbara Piasecka-Johnson to wrocławianka, to historyczka sztuki, to kobieta, która wyjechawszy do Stanów Zjednoczonych wiele, wiele lat temu, miała szczęście i okazję poznania pana Johnsona, bardzo bogatego Amerykanina.